Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na temat rejestratora ośmiokanałowego z firmy HIKVISION. Dzisiaj go sobie odpalimy, ale zanim to zrobimy, pokażę Wam, jak podłączyć dysk twardy, odpalić tą kamerę i ogólnie przelecimy sobie przez całe menu, zobaczymy, co tam jest. Tym bardziej, że jest to nowa wersja, no i warto byłoby zobaczyć, czym to się różni od tej starej. Dobra, zatem przejdźmy już do bebechów. Słuchajcie, ośmiokanałowy rejestrator różni się tym, że ma dwa sloty na dysk twardy, po lewej jak i po prawej stronie, co zresztą widać. Dysk już został przykręcony z tej strony. Ja sobie pozwolę zdjąć obudowę i pokażę Wam, jak wygląda całe serce systemu. Przejdę sobie z tej strony, żebyście widzieli, i lecimy po kolei. Czekajcie, może go tak sobie ustawię. Macie tutaj dwa sloty, ojejku, dwa sloty. Jeden jest do transmisji danych, drugi do transmisji zasilania. Łączymy tylko i wyłącznie w odpowiednie miejsce na płytce głównej. To jest kabel do transmisji, przepraszam, to jest do zasilania, to jest do transmisji danych. No i oczywiście, jak widzicie, ośmiokanałowy rejestrator ma możliwość jeszcze podpięcia jednego dysku twardego, co zresztą widać po okablowaniu. Tutaj większej filozofii nie ma, nigdzie więcej nie da się źle podłączyć tych kabli. Wchodzą one tylko i wyłącznie w odpowiednie miejsca, które są dedykowane, tak jak zresztą widać. No dobrze, zatem rejestrator się już odpalił. Pierwsze logowanie, no to wiadomo, trzeba nadać hasło. Po poprawnym skonfigurowaniu dostajemy się w końcu do tego pięknego menu. Kamera już, która będzie odpalana, jest przygotowana, jest ona sformatowana, nie ma tutaj żadnego hasła, jest tak, jakbyście sobie świeżą przywieźli ze sklepu, rozpakowali, tak została przytwierdzona. Do tego, żeby ją uruchomić, będziemy potrzebować dwóch elementów. Pierwszym z nich jest, już Wam pokazuję, to odłączę, to jest klasyczny port PoE, który nam zasili kamerę i rozbije sygnał. Jeden podłączymy sobie do rejestratora, drugi bezpośrednio do kamery, dzięki czemu kamera będzie miała połączenie z rejestratorem. Tylko sobie tutaj to podłączę, damy zasilanie i jeszcze jeden patchcord. Połączymy się z naszym rejestratorem i pod to jedno gniazdo podepniemy się. A to w sumie pokażę Wam jeszcze, jak to wygląda w menu. Tu mamy dwie kamery, które były wcześniej konfigurowane. Ta, która nas interesuje, czyli ten dokładnie model, on jeszcze nie jest widoczny, więc jeszcze chwilę trzeba poczekać. Teraz go podpinamy pod rejestrator i czekamy. Czekamy. Cierpliwość to jest teraz najważniejsza rzecz.
I dobrze, jak już klikłem sobie odśwież, to dopiero wtedy pojawiła się kamera, która nas interesuje. Przede wszystkim mamy jej model, mamy tutaj markę, ma tutaj, widzę, standardowy adres IP, który jest tak zwany domyślny. No i teraz jak ją dodać? No, najprostszą metodą jest po prostu zaznaczyć tą kamerę, aktywować ją. Użyjemy tego hasła, które mamy na rejestratorze, czyli nic tu nie wpisujemy. Możemy sobie oczywiście tam dodać swoje własne hasło typowo do tej kamery, ale na razie ja tak nie chcę robić. Klikam OK. Jej stan zmienił się na zielony ptaszek. No i jeszcze chwilę poczekamy, niech to przetworzy. Teraz możemy tutaj znowu zaznaczyć ptaszka, kliknąć dodaj i ta kamera przeskakuje nam z dolnego pułapu na ten wyższy. Tutaj w tym momencie kamera jeszcze musi się dodatkowo aktywować. Jeżeli wszystko jest poprawnie, no to de facto po kliknięciu na podgląd wszystko nam działa. O, jesteśmy. Także podgląd jest, więc jest OK. No dobrze. Zatem przejdziemy jeszcze do omówienia poszczególnych kafelków, jakie tutaj mamy. Na całym ekranie coś tam widać, jest OK. Żeby już tutaj nie straszyć ludzi, przejdziemy sobie do tego pułapu i będziemy omawiać poszczególne elementy, jakie są zawarte w tym rejestratorze. Zmienię tylko kamerę. Ok, mam nadzieję, że będzie trochę lepiej widać, więc zaczniemy od najważniejszej kwestii. Jeżeli chodzi o podłączenie tutaj sieci, no to wchodzimy sobie właśnie w ustawienia sieci i tak sami widzicie, musimy ustawić sobie DHCP. Oczywiście podpinamy się pod dowolny router, jaki tam jest u Was na miejscu. Rejestrator sobie sam to wykryje i będzie tutaj możliwość połączenia tego internetowego. Z tego, co zauważyłem, tutaj w tym miejscu mamy dostęp do platformy Hik-Connecta. Wystarczy to zeskanować, wówczas nasze urządzenie się z automatu doda, tylko trzeba wpisać odpowiednie hasło, jakie macie na rejestratorze i to jest koniec. Jeżeli chodzi o dysk twardy, który zresztą widzieliście jest zainstalowany, jego już nie trzeba, jakby to powiedzieć, inicjować. Nagrania są dostępne w sekcji odtwarzanie. Po najechaniu pod konkretną kamerę będzie możliwość zobaczenia naszych nagrań z odpowiedniego też pułapu i przede wszystkim czasu, który nas tutaj interesuje, co zresztą widać. Podgląd wiadomo, tutaj większych zmian nie ma. Jeżeli chodzi o same kamery, to zobaczymy sobie, co on w ogóle tutaj jeszcze posiada. Warto byłoby to przeklikać. Dobra, mamy tutaj detekcję ruchu, która widać, że działa w trybie aktywnym. Ok, to jest całkiem spoko, ale muszę przejść do sekcji konfiguracji. Zaczniemy od omówienia w ogóle tego tutaj miejsca, czyli prawy górny róg, czyli tutaj mamy coś takiego jak pobieranie.
Możemy sobie zaktualizować. Na razie tego nie zrobimy, bo nie ma internetu podpiętego. Mamy tutaj dzwonek z zdarzeniami. To jest właśnie ta detekcja ruchu, którą mamy włączoną. Mamy tutaj dostęp do aplikacji Hik-Connect, no i oczywiście konserwacja. I możemy sobie zrobić proste przywracanie, czyli takie zwykłe uruchom ponownie. Ustawienia fabryczne, to znaczy, że przywróci nam do takich domyślnych ustawień, a przywróć do stanu nieaktywnego to jest tak zwany twardy reset, czyli taki, jaki macie w przypadku pierwszego uruchomienia, czyli będzie wszystko na nowo, trzeba będzie dodać nowe hasło admina i na nowo kamery dodawać i tak dalej. Ok, przejdźmy teraz dalej. Co my tutaj mamy w chociażby w naszej konfiguracji? Ustawienia podstawowe, ustawienia czasu, regionu, no to są takie podstawy podstaw z tego, co widzę. Tryb szukaj. W trybie szukaj możemy sobie chyba poszukać konkretnego nagrania. Zdjęcia, zdarzenia. Ok, sprawdźmy. Aha, tutaj możemy sobie rozwinąć też opcję na wykrywanie, czyli to są te funkcje inteligentne, czyli na przekroczenie linii, pojazd, rejestracja twarzy, wtargnięcie, bagaż bez nadzoru i takie tam rzeczy. Zobaczmy, w ogóle ta kamera, którą ja mam, ona ma coś takiego jak Acusense. Dobra, znowu pokazuje mi nagranie, niepotrzebnie. Więc warto byłoby zobaczyć, co w ogóle sama kamera w sobie jeszcze posiada. Zobaczmy te opcje. Więcej. Konfiguracja, aktualizuj, eksportuj, importuj, protokoły. Protokoły zostają bez zmian. Pytanie, co tutaj jeszcze mamy? W wyświetlaniu, czyli ekspozycja, czyli czy mamy pokazywać datę, nazwę, numer kamery, no to to są takie mniej istotne rzeczy. Mamy maskę prywatności, czyli możemy jakiś obszar zaznaczyć i po prostu go nie wyświetlać. No załóżmy, że nie chcę, żeby wyświetlało mi tutaj tą część. Pytanie, czy jestem w stanie całość zakryć? Dobra, zaznaczę sobie. Kliknę sobie na podgląd, zobaczymy, czy nie działa. Faktycznie nie działa, jest OK. Czyli faktycznie możemy coś takiego ustawić. Wchodzimy z powrotem w nasze kamery. Dobra, maska prywatności. Ja na razie to bym wyłączył, bo to jest nam niepotrzebne i powinno to zniknąć, ale nie znikło. Dobra, czyli trzeba wyczyścić. OK, teraz dopiero i zatwierdzasz. OK.
Wyświetlanie, no to już byliśmy. Jeszcze zobaczmy, co możemy zrobić z samym obrazem. Ustawienia, jasność, kontrast, nasycenie. To są takie podstawy. Ekspozycja. Zobaczmy, co się stanie, jak zrobię na 1 łamane na 100. Ok, czyli wpuszczane światło się zmienia. Dobra, wrócimy z powrotem do 1 łamane na 25. Przełącznik trybu dzień-noc. Automatycznie dzień. No zobaczmy, czy noc nam włączy. Ok, ewidentnie przełączyło się w tryb czarno-biały. Sprawdźmy to na podglądzie. To jestem ja. Działa. Ok. Przejdźmy dalej. Ekspozycja, przełączanie tryb dzień. Zrobimy sobie na automatycznie. Możemy tutaj ustawić jeszcze w odpowiedni sposób, jak ma być dostosowana ilość wpuszczanego światła. Im więcej wchodzi światła, tym obraz będzie miał większą szansę, że pojawi się w kolorze. Dobra, zobaczmy, co jeszcze tutaj za opcje mamy. Podświetlenie. Szerszy zakres dynamiki, czyli tam, gdzie pewnie jest troszeczkę ciemniej, można wymusić. Poprawienie jakości obrazu. Mamy tylko tryb normalny, tryb eksperta, poziom DNR, czas, czyli tutaj możemy bawić się też dodatkowym ustawieniami typu wpuszczanie światła, w zależności od tego, gdzie kamera wisi. Tutaj tego nie ustawimy, bo mamy światło ze sklepu, więc ciężko będzie zobaczyć tę funkcję. Dobra, przejdziemy dalej. Co nam jeszcze tutaj takiego proponujesz, drogi kolego? Dostęp do urządzenia. Możemy dodać dodatkowe jakieś kamery, pewnie spoza, powiedzmy, jednej marki, czyli pewnie inna marka byłaby tutaj, tutaj by się pojawiała. Głośnik internetowy. Zdarzenia. No i tutaj mamy teraz cały ten bajer, który opisuje nam Acusense. Możemy sobie narysować obszar. On już jest nawet, widzę, narysowany, z tego co widzę. Jest na całym ekranie rozciągnięty. Okres działania, jakie alarmy, sabotaż, utrata alarmu, obrazu, wyjście alarmu. No to widzę, że takie niektóre rzeczy tutaj typu, żeby rejestrator będzie Wam piszczał w odpowiedni sposób, jeżeli coś tam będzie nie działać. Na przykład dysk jest zapełniony, uszkodzony, daje dwa sygnały dźwiękowe. Nie ma internetu, daje trzy sygnały dźwiękowe i tak dalej. I oczywiście możemy tego typu komunikaty zignorować, bo widzę, że u nas jest włączone jedno z takich zdarzeń, że mamy wyłączone tutaj, jak jest internet odłączony. Dobra, przejdźmy dalej. Ochrona obwodowa.
Czyli wtargnięcie. Możemy sobie narysować w dowolnym miejscu punkt, na przykład narysuj obraz. Możemy sobie tutaj narysować, że jeżeli coś pojawi się w tym miejscu, gdzie narysowałem linię, nie wiem, czy ją widać, chyba widać, na tych drzwiach, to w tym momencie, jak one zostaną naruszone, to wtedy wyzwoli się jakieś tam działanie typu alarm. Oczywiście można sobie to dowolnie rysować, ja to akurat usunę. Okres aktywności, no i tutaj oczywiście ustalamy sobie, jakie to mają być alarmy. Rozpoznawanie twarzy, to ciekawe dosyć. Włącz. Dalej. Konfigurowanie. Zobaczymy, czy będzie coś więcej pokazane. No dobra, coś tam zadziałało. Porównywanie zdjęć. Aha, czyli możemy dodać jakieś zdjęcia. Hasło, ojejku. No ale tutaj nie ma na razie żadnych dodanych, więc pytanie, jak mam je dodać? Aha, pewnie przez aplikację możecie dodać zdjęcie swoje, żony, dzieci, wtedy na te twarze nie reaguje, a jak będą jakieś inne, to pewnie pojawią się właśnie tutaj w porównywaniu zdjęć i twarzy. Pewnie po to to jest. Scena inteligentna, detekcja przedmiotów zrzuconych z budynku, włącz. Nie działa. Bo chyba musi być jakaś kamera VCA. Nie wiem, co to znaczy. Ale scena inteligentna nie działa. Zdarzenia niezwiązane z czym? Z wideo. Inne zdarzenia. Ciekawe, co to znaczy inne zdarzenia. Więcej mogliby powiedzieć użytkownicy, którzy faktycznie mają zainstalowane te kamery w jakichś swoich posesjach, czy tam na podwórku i wtedy faktycznie można byłoby zobaczyć, jak to się sprawuje. Ważne jest to, żeby rejestrator, który ma Acusense, to też i kamery, żeby miały tą samą funkcję, bo inaczej będzie lipa. Dobra, mam teraz coś takiego jak ACU Search, czyli ACU wyszukiwanie. Możemy to włączyć, zobaczymy. Dalej. Niech się skonfiguruje, zobaczymy. Coś skonfigurował, ale nie wiem co. Zobaczmy, czy tutaj mogę kliknąć. Nie. Jest po prostu tylko włączone, ale co? Ciężko powiedzieć. Nagraj.
Ustawienia, magazyn. No to tutaj mamy dysk twardy nasz zainstalowany. No i tutaj właśnie w opcji nagraj magazyn de facto jak się instaluje po raz pierwszy dysk taki świeżo rozpakowany, to on się tutaj może pojawić, ale może dojść do sytuacji, w której może nie być żadnego nagrania, więc robicie sobie inicjowanie, robicie OK i w tym momencie będzie leciało. Ja sobie w sumie zrobię tylko hasło. Muszę wpisać hasło. Źle wpisałem hasło. Ojejku. Dobra, teraz się formatuje dysk twardy. I to też każdemu polecam zrobić, w szczególności jeżeli kamera odpali i wejdziecie sobie w odtwarzanie i nic tam nie będzie, no to znaczy, że coś nie działa. Jak kamera jest uruchomiona i dysk twardy też, to nagrania pojawią się dosłownie zaraz po uruchomieniu. Jeżeli tego nie ma, no to coś jest nie tak. Ja sobie oczywiście sformatowałem dysk, jest zainicjowany, więc już tutaj nic więcej nie trzeba robić. Możemy wejść sobie jeszcze w tryb zapisu, możemy ustalić odpowiednią ilość miejsca, jaką chcemy dedykować na daną kamerę, na dany kanał, co tam generalnie chcecie. Generalnie ja to zawsze zostawiam jako puste, niech się zapisuje tak jak leci. Pętla jest automatyczna, także nas to nie obchodzi. Tak czy inaczej, jak się dysk twardy zapełni, no to będzie stare dane nadpisywać, tak żeby nam tutaj to działało. Oczywiście możecie sobie to wymusić, w opcji zaawansowanej jest nadpisywanie włączone. Nie usypiamy dysku twardego, niech on cały czas pracuje. Magazyn alarmowy, magazyn zdjęć, no to to wszystko niech będzie włączone. No i zapis dane VCA, no to gdybyśmy mieli kamerę taką typowo, co tam zbiera dane z twarzy, porównuje, no to wtedy coś innego, no bo możemy sobie tam też zapisywać takie rzeczy. Biblioteka twarzy, po wpisaniu hasła, jeżeli wczytaliście dane zdjęcia siebie, swojej rodziny, czy kogoś tam, kto ma być niebrany pod uwagę, no to te zdjęcia pewnie będą dostępne właśnie w tym miejscu i nigdzie indziej. Co tu jeszcze ciekawego jest? Możecie sobie ten cały tryb uprościć z tego, co widzę, i wtedy się to robi takie dosyć bardziej proste.
Wyjątki sieci, Hik Connect, no tutaj nawet jak sobie uprościmy ten wygląd, bo jest taka opcja, no to wystarczy zeskanować QR kod, wpisać hasło z rejestratora i będziecie mieć połączenie z waszym urządzeniem. Jeżeli chcecie mieć na jakimś innym urządzeniu, to możecie go udostępnić. Jeżeli na przykład chcecie na innym urządzeniu mieć dodaną tą funkcję, no to ze starego trzeba dany rejestrator usunąć, tak żeby znikł, bo ten kod weryfikacyjny będzie powiązany z daną aplikacją, no a aplikacja ma dany numer telefonu czy maila i to też jest ze sobą zsynchronizowane. Dlatego też ważne jest to, że jak zmienicie telefon, to przede wszystkim w miarę możliwości warto byłoby usunąć, czy jest taka możliwość, usunięcie rejestratora ze starej aplikacji. Maile, czyli powiadomienie za pomocą właśnie komunikatów mailowych. No, w przypadku rejestratorów Acusense ma to już większy sens niż w poprzednich tych wersjach starych, bo tam no niestety każdy pojawiający się element tutaj na ekranie powodował to, że był wyzwalany ruch, przez to dostawaliście masę tych maili. Tutaj ma to większą siłę, żeby nie dostawać takich fałszywych powiadomień, czy to nawet przeleci ptak, czy pada deszcz, czy śnieg, czy jakikolwiek ruch zwierząt, mniejszych, większych, będzie w miarę możliwości pomijany. Kamera, no to mamy tutaj soft, możecie sobie konfigurować te kamery. Ja tutaj mam akurat dodaną tak z automatu najprościej jak się da, żeby to po prostu zadziałało. To już zresztą widzieliście. Tutaj mam dwie kamery dodane już wcześniej. Ich nie odpalę, bo po prostu ich na chwilę obecną nie mam, ale gdybym je podpiął pod switcha, no to też nie będzie problemu, żeby ten obraz uzyskać. No i to chyba byłoby wszystko, jeżeli chodzi o te rzeczy. No ruch to już Wam pokazywałem. Aha, ruch. OSD, czyli to jest nazywanie tych różnych tutaj data, dzień, nazwa kamery. Ruch to tutaj mamy okres aktywności. Aha, czyli to jest ogólnie detekcja na osobę, na pojazd. Ciekawe. Możemy sobie wybrać według kamery lub rejestratora. Gdybyśmy kamery nie mieli z Acusense, no to to pole byłoby pewnie nieaktywne. Oczywiście możemy też rysować ten obiekt, znaczy on już jest narysowany, że mamy obejmować cały obraz, ale możemy sobie powiedzmy wyłączyć jakąś część tam obrazu. Dobra, to na razie nie będziemy tego robić, więc to wywalimy. Dostęp do urządzenia, czyli to jest ogólnie jak podepniemy kamery z innej marki. Zdarzenia, głośnik to już widzieliśmy, nagrania, no to mamy dysk twardy, no i to jest generalnie wszystko. To jest wszystko. No i odtwarzanie. Zobaczymy, czy teraz działa nasze odtwarzanie.
Jak widać działa, więc wszystko jest ok. Możemy sobie zobaczyć nagranie w pętli rzeczywistej. No i oczywiście mamy tutaj tak zwanego timelapsa na dole, którego możemy sobie, jakby to powiedzieć, on jest od północy do 24. No i nasz rejestrator, on nagrywa w trybie ciągłym. No i oczywiście może nam też zapisywać dane zdarzenia w danej chwili, przez co nie musimy całego nagrania przeglądać, tylko skupić się na konkretnym fragmencie. Możemy sobie to oczywiście też przybliżać w odpowiedni zakres czasu, 30 minut, godzina, 2, 6, 24 godziny, w zależności jak Wam tam pasuje. Zobaczmy, na 30 minutach pojawia się niebieski pasek, który oznacza, że w tym momencie jest cały czas rejestrowane i nagrywane. Jeżeli tego paska nie ma, to znaczy, że coś nie działa. No i to chyba będzie wszystko. No zresztą widać, że ten timelapse w miarę nam tutaj działa. Dobra, słuchajcie, to jest prosty odcinek, gdzie możecie sobie w łatwy sposób dany rejestrator uruchomić. Tyczy się to każdej marki, czy to jest BCS, Dahua, czy Hikvision, czy coś innego. Zasada jest taka sama. Rejestrator potrzebuje dysk twardy. Uruchomienie następuje w taki sposób, jak widzieliście, czyli nadajecie hasło, wchodzicie do rejestratora i w sposób analogiczny po kolei dodajecie sobie kamery, które Was interesują. Co zrobić w przypadku, jeżeli coś się zepsuje? Jeżeli kamera, na przykład tak jak tutaj będę chciał sobie odpiąć, no to wystarczy ją zaznaczyć, kliknąć na usuń. Ona wtedy znika, wchodzi Wam tutaj, ona cały czas jest, jakby to powiedzieć, zarejestrowana, ale można ją po prostu zdezaktywować poprzez naciśnięcie resetu, który mam właśnie pod kamerą. Jak to zrobię, to wtedy kamera stanie się znowu nieaktywna i cały proces trzeba będzie analogicznie powtórzyć. Ja sobie pozwolę zresetować tą kamerę.